Witam serdecznie w naszej komentatorskiej serii. Na żywo Rosja najeżdża Ukrainę. Artykuł o takiej treści pojawił się w piątek na stronie głównej agencji prasowej Bloomberg. I mimo tego, że artykuł ten ewidentnie był w trakcie tworzenia, po kliknięciu w niego pojawiała się strona błędu, to i tak stał się on powodem do całej masy różnych publikacji. Począwszy od informacji twitterowych, a skończywszy na całej masie artykułów napisanych przez całą masę różnych mediów o właśnie takiej treści, że Rosja właśnie w tym momencie najeżdża na Ukrainę. Po około pół godziny, po bardzo stanowczej reakcji Rosji, artykuł ten zdjęto, a Bloomberg zaczął się w sposób całkowicie niewiarygodny tłumaczyć, twierdząc, że oni przygotowują nagłówki na wypadek różnych scenariuszy, po to, żeby mieć już je gotowe. I może ktoś by w to nawet uwierzył, kto nie pracuje w mediach, ale drodzy Państwo, na żywo Rosja najeżdża na Ukrainę jest tak totalnie nieodkrywczym tytułem, że nie wierzę w to, że ktokolwiek musi trzymać takie tytuły w zanadrzu, zwłaszcza że czym innym jest przygotowywanie sobie nagłówków, tytułów na tak zwaną zapas i to rzeczywiście występuje. Na przykład ja mam taką całą tablicę, gdzie sobie notuję jakieś ciekawsze tematy, które przyjdą mi do głowy i rzeczywiście w redakcjach takie rzeczy też się robi. Ja to wyniosłem z jednej redakcji, ale czym innym jest przygotowywanie sobie tytułów właśnie na zasadzie takiej, o teraz mamy fajny pomysł, teraz nie możemy go zrealizować, to sobie to zrobimy później. A czym innym jest przygotowywanie nagłówków w agencji prasowej, która nie ma wymyślać różnych tematów na artykuły publicystyczne, czy tak jak ja na vlogi, tylko ma po prostu podawać wydarzenia, które miały miejsce i nic więcej. A nawet jeśli, drodzy Państwo, takie nagłówki się trzyma, no to albo trzyma się to właśnie na jakiejś tablicy korkowej i tam ludzie przypinają karteczki, albo też trzyma się w jakimś miejscu w sieci na zasadzie otwartego pliku tekstowego, gdzie cała redakcja może sobie takie rzeczy umieszczać. Nie robi się natomiast trzymania nagłówków w gotowych formularzach artykułów czy postów, że się tak wyrażę, chociażby dlatego, że zawsze ktoś może niechcący kliknąć i potem będzie ryfa, taka jak teraz. W związku z tym wersja oficjalna, że agencji Bloomberg tak po prostu się pomyliło, no zbyt wiarygodna nie jest. I teraz, drodzy Państwo, zdajmy sobie sprawę z dwóch rzeczy. Pierwsza, że aktualnie na, nazwijmy to, polu NATO, Stany Zjednoczone versus Rosja, a ostatnio także Chiny, bo te oficjalnie poparły Rosję, no bardzo mocno zgrzyta, że się tak wyrażę. Po obu stronach na razie dyplomatyczno-politycznego konfliktu jest bardzo dużo testosteronu i w odległości bardzo niewielkiej stoją wokół siebie uzbrojeni po zęby, zmęczeni, niewyspani i przestraszeni ludzie. To jest jedna rzecz, drodzy Państwo. Druga rzecz, o której musimy sobie zdać sprawę, to to, że Amerykanie oficjalnie oskarżyli Rosjan o to, że ci szykują prowokacje po to, żeby uzasadnić medialnie swój atak na Ukrainę. Zaraz będziemy sobie czytać o tym materiale, bo to już się chyba 2 czy 3 dni temu bardzo mocno rozeszło po sieci. No, pan Biden wprost stwierdził, że Putin przygotowuje filmik propagandowy po to, żeby go umieścić w sieci. Jak on się rozejdzie, to żeby mieć dzięki temu pretekst do zaatakowania Ukrainy, po to, żeby móc powiedzieć, to nie ja. Ja tylko tutaj odpowiadam, reaguję na to, co robią Ukraińcy. I drodzy Państwo, zadajmy sobie takie pytanie. Czy człowiek, a w zasadzie strona, która oskarża kogoś o możliwość zrobienia takiej prowokacji, mogłaby sama zrobić prowokację? Wydaje mi się, że prowokacja amerykańska czy natowska jest bardziej niż prawdopodobna. Amerykanie są przecież wręcz mistrzami operacji fałszywej flagi. Poczytajcie sobie, co się stało, żeby Amerykanie mieli pretekst do wejścia do Wietnamu. Tam dwa bodajże ich okręty, zaatakowali bodajże dwa swoje własne okręty, żeby mieć pretekst do zaatakowania Iraku. Pierwszy raz przeszkolono przez bardzo sławną agencję PR-owską dziewczynkę, która potem się okazało, że była córką kuwejckiego dyplomaty, która po prostu nakłamała w mediach i tak dalej, i tak dalej. Takich sytuacji jest bardzo, bardzo, bardzo dużo, a w pewnych... I to są całkowicie fakty. Natomiast jest też cała masa różnych hipotez, że wiele innych rzeczy w historii było operacją fałszywej flagi, ale to, drodzy Państwo, zostawmy. Czyli Amerykanie jak najbardziej możliwe, że stosowali prowokacje. I teraz, drodzy Państwo, zastanówmy się, co by było, gdyby Bloomberg nie opublikował artykułu, który w sposób oczywisty był błędny. W sposób oczywisty było coś nie tak. Miał tytuł bardzo krzykliwy i zdjęcie, które w zasadzie <laughs> mogło być zrobione wszędzie. Zdaje się, że było ze stoku, żeby było śmieszniej.
I niewiele więcej. Jak się tam kliknęło, to wyskakiwał błąd, a i tak mimo wszystko, no jako fakt rozeszło się to bardzo, bardzo daleko, drodzy Państwo. Kręcę ten vlog, bo to jest info z piątku, kręcę ten vlog z niedzieli na poniedziałek, a i tak cała masa ludzi cały czas podaje mi na maila informację: Krzysiek, zaczęło się, zaczęło się. Rosjanie zaatakowali Ukrainę. Tak szeroko się to rozeszło po Facebooku, po Twitterze i wiadomo, jak to jest. Nie do każdego, do którego dotarła fałszywa informacja, to <clears throat> też dostał dementi. I teraz wyobraźmy, ale to było oczywiste, że coś jest nie tak i każdy rzetelny człowiek, który podawał dalej taką informację, powinien zadać sobie pytanie, co jest nie tak i sprawdzić to, bo ten artykuł był pusty. Wyskakiwał błąd. A i tak się tak rozeszło. To teraz wyobraźmy sobie, co by było, gdyby takiego newsa podał Bloomberg i to byłby całkowity news. Było zdjęcie, które nie waliłoby na kilometr tym, że jest ze stoku. Gdyby oprócz tytułu i zdjęcia był jeszcze tekst. Gdyby tam były podane jakieś fakty i być może filmik. Na przykład taki filmik, o tworzenie którego Biden oskarża Putina. Następnie pojawiłyby się jeszcze ze 2-3 artykuły w poważnych mediach lub jakaś inna agencja by podobną treść wytworzyła. I w związku z tym wersja A. Któremuś Ukraińcowi puściłyby nerwy i wystrzeliłby w stronę Rosjan. Lub też agent <clears throat> czyjkolwiek, na przykład CIA, FSB, Mossadu, kogokolwiek, podając się <clears throat> podszywając się pod Ukraińców, zacząłby strzelać w stronę Rosjan. Albo jeszcze inaczej. Tak samo agenci, tylko tacy, którzy zinfiltrowali stronę rosyjską, zaczęliby strzelać w stronę Ukraińców. No to, drodzy Państwo, w tym momencie zaczyna się wojna. Taka rosyjsko-ukraińska. I potem, drodzy Państwo, dochodzić do tego, co było najpierw, czy <clears throat> najpierw pojawił się artykuł, czy najpierw rzeczywiście doszło do tego ataku. Drodzy Państwo, kto by to potem ustalał? Nie takie zresztą rzeczy zamiatało się pod dywan. No, drodzy Państwo, w innej bardzo znanej sprawie na przykład pewne rzeczy zostały opublikowane, przepraszam, pewne rzeczy zostały opatentowane Zanim pojawił się patogen. I też nikt nie zadaje za wielu pytań, że się tak wyrażę, bo krzyczą na ciebie, że jesteś tym, że jesteś szczurem, płaskoziemcą i tak dalej. No to, drodzy Państwo, w sytuacji wojennej jakby ktoś mówił, słuchajcie, ale taki Bloomberg to opublikował informację o tym, że Rosja zaatakowała Ukrainę 3 minuty przed pierwszym wystrzałem. Drodzy Państwo, to przecież to by mógł być posądzony o zdradę, o kolaborowanie z najeźdźcą. No za takie rzeczy to można nawet dostać wyrok śmierci, więc nawet jakby ktoś się kapnął, to raczej siedziałby cicho i ta informacja by się za bardzo nie rozeszła. Drodzy Państwo, ciekawe, nie? Ale dalej, drodzy Państwo, a co by się stało, gdyby w wyniku takiego artykułu komuś puściły nerwy, na przykład jest zagłuszany. Jest zagłuszany i na przykład to jest jakiś brytyjski żołnierz, amerykański żołnierz, polski żołnierz i jest zagłuszany, nie ma kontaktu z dowództwem, ale ma dostęp do internetu. Dziwne, ale jest to teoretycznie możliwe. No i puszczą mu nerwy. Jeszcze coś się zaczyna dziać z drugiej strony, jakieś ruchy i ktoś po prostu zaatakuje. Ktoś wyda rozkaz o strzelaniu. No drodzy Państwo, to mamy trzecią wojnę światową. Także, drodzy Państwo, to wbrew pozorom jest bardzo poważna sytuacja. Jeszcze raz podkreślę. Kilkanaście lat byłem dziennikarzem w różnych mediach, naprawdę. Pracowałem i dla portali internetowych, i dla gazet, i dla telewizji zdarzyło się pracować. I drodzy Państwo, co prawda nie jestem już dziennikarzem od wielu lat, wolę tutaj sobie siedzieć na YouTubie, tu mi lepiej, pod wieloma względami. No niemniej jednak <clears throat> nie wierzę, drodzy Państwo, że ktoś zaczął wypełniać, drodzy Państwo, tak na wszelki wypadek <clears throat> artykuł takiej wagi i chciał go po prostu zostawić niedokończony, tylko mu się klikło, żeby opublikował. Nie wierzę w to, drodzy Państwo. Nie robi się takich rzeczy. Również ze względu na to, że tam pewne tak zwane boty googlowskie taki artykuł by potem gorzej potraktowały. No a drodzy Państwo, ten artykuł nie jest, drodzy Państwo, ten tytuł nie jest jakiś taki no niesamowicie odkrywczy, że o kurczę, mam tytuł tutaj, potem zapomnę, teraz mam świetny tytuł. No wiecie, no to ruskie zaatakują tak na 50%, albo zaatakują, albo nie zaatakują, a tytuł jest świetny, to ja wezmę go sobie od razu zapiszę. No tak, bo po pierwsze ten tytuł nie jest odkrywczy, takich tytułów się nie zapisuje, a po drugie nawet gdyby był, to takie tytuły no zapisuje się właśnie w mniej lub bardziej oczywistym no, notatniku, tak? Albo cyfrowym, albo fizycznym, na jakiejś tablicy korkowej przykleja się karteczki, coś takiego, a nie w artykule, chociażby a nie w takim, to są takie programy, gdzie tam wypełniasz, taki formularz jest tytuł, potem lead, potem treść, dodajesz do tego zdjęcia. Tak to działa od strony redakcyjnej. Miałem kiedyś portal, widziałem, jak to działa, no, sam takie rzeczy wypełniałem. Zresztą też dla kogoś innego też takie rzeczy zdarzało się wypełniać. Także, drodzy Państwo, no nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę. I teraz jest tylko pytanie, bo tutaj może być naprawdę bardzo wiele bardzo różnych teorii się robi, które to już nie są teorie, tutaj nie ma zielonej poświaty, to nie są teorie spiskowe. Czy ktoś sobie naprawdę był tak niefrasobliwy? No to Einstein twierdził, że dwie rzeczy są nieskończone, wszechświat i bezmiar ludzkiej głupoty. Ale nie wierzę, że... Także teoretycznie wszystko jest możliwe, chociaż, drodzy Państwo, no ja nie wierzę. Ale może szykowano jakąś prowokację i rosyjskie służby ją udaremniły w ten sposób, że ją skompromitowały, compromised, że po prostu no z góry było po prostu no, na tym etapie sprawiły, że ten artykuł został odpalony, że dało się w sposób ewidentny wykazać, że to jest fake. I teraz no druga tego typu prowokacja już raczej przez jakiś czas nie przejdzie. Może też tak być, że ktoś się włamał do redakcji i coś takiego puścił. To też jest możliwe, drodzy Państwo. Pytanie, która strona, kto co próbował, co zostało udaremnione. Natomiast to bardzo wyraźnie pokazuje, w jakim świecie my, drodzy Państwo, żyjemy. Bo jeszcze raz podkreślę to, co było z samego początku. Gdyby ten artykuł był dobrze zrobiony i gdyby ktoś jeszcze puścił podobny artykuł, a ten drugi artykuł mógłby być puszczony chociażby dlatego, że w redakcji drugiej by stwierdzono, kurde, musimy coś napisać, żeby nie stracić tematu, no to potem byłoby to bardzo, bardzo ciężko odkręcić. I potem to mogliby, nie wiem, prezydent Ukrainy i mówić, że nie, nikt nas nie zaatakował. I tak większa część ludzi by pewnie uwierzyła, że facet jest szantażowany i musi takie rzeczy mówić, bo nie wiem, Putin trzyma żonie pistolet przy głowie, niż to, że to prawda. I taki news naprawdę mógłby wywołać wojnę, gdyby się stało jeszcze dodatkowo to, o czym mówiłem wcześniej. Tym bardziej nie wierzę, drodzy Państwo, że ktoś trzymał w systemie taki artykuł w czasie edycji under construction.
Drodzy Państwo, i zobaczcie, w tym kontekście najpierw może przeczytajmy sobie artykuły źródłowe do tego, co tutaj powiedziałem, a potem sobie poczytajmy o tych prowokacjach, o które oskarżani są Rosjanie. Jeszcze raz podkreślę, to nie jest tak, że ja biorę stronę Putina, broń Boże, kurde. Drodzy Państwo, ja mogę o rządzie Prawa i Sprawiedliwości myśleć sobie różne rzeczy, ale jestem Polakiem, jestem polskim patriotą i <clears throat> prosta piłka, no, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba. Akurat tu powiem wprost, nie podoba mi się ustawianie nas w roli strony w konflikcie z Rosją, ale no mimo wszystko, no kurde, ja nie będę po stronie człowieka, który czy sprowokowany, czy niesprowokowany, zaraz może najechać na nasz kraj. Polskę, nie Ukrainę, Polskę. Bo to jest bardzo prawdopodobne, że to się rozleje również na inne kraje Europy, w tym na nasz. A w najlepszym wypadku będziemy mieli milionowe grupy uchodźców, prawdziwych uchodźców, którym trzeba będzie pomóc, a pisowcy prawie na pewno spierdzielą to od strony takiej wykonaniowej i będziemy mieli krążące po Polsce grupy zdesperowanych ludzi. Biednych, głodnych, zziębniętych, którzy mogą się posunąć do bardzo niefajnych rzeczy, dlatego, bo będą biedni, głodni, zziębnięci i nikt im nie da pomocy. I co z tego, że oni to zrobią z takiego powodu dla kogoś, komu na przykład coś ukradną, kogoś pobiją, kogoś napadną. <laughs> Także, drodzy Państwo, nie. Ale jeszcze raz podkreślę, skoro Stany Zjednoczone oskarżają Putina o takie rzeczy, o prowokację, to że nie jest możliwe, że Amerykanie także szykują jakąś prowokację, wszak są mistrzami prowokacji, operacji fałszywej flagi, czyli podszywając się pod inny kraj lub pod inną służbę. Drodzy Państwo, poczytajmy sobie. Najpierw może portal Kresy, a potem sobie właśnie poczytamy o tym, o czym Biden oskarża Putina, czyli USA oskarża Rosję, czyli o ten właśnie preparowany filmik. Kresy.pl. Artykuł napisał Paweł Król. Tytuł: Bloomberg przez pomyłkę poinformował o napadzie Rosji na Ukrainę. Plus foto. Agencja prasowa Bloomberg przypadkowo poinformowała, że Rosja w piątek zaatakowała Ukrainę. Bloomberg wystosował już przeprosiny. Agencja prasowa Bloomberg przypadkowo poinformowała, że Rosja w piątek zaatakowała Ukrainę. Na żywo Rosja najeżdża Ukrainę. Głosił niepokojący nagłówek na stronie głównej Bloomberga około godziny 16. Według Olgi Leutman, rosyjskiej analityk, która opublikowała wiadomość w mediach społecznościowych, trwało to około 30 minut.
Użytkownikom, którzy kliknęli przykuwający wzrok historię, chyba tytuł, która pojawiła się, gdy rosyjskie wojska gromadzą się na granicy z Ukrainą, amerykańscy urzędnicy ostrzegają przed potencjalną inwazją, wyświetlała się strona błędu. Weszłam na stronę i zobaczyłam najdziwniejsze wiadomości, ale wiedziałam, że nie są prawdziwe i ponieważ mam do czynienia z Ukrainą i będę jedną z pierwszych, którzy się o tym dowiedzą, powiedziała Lautman. Lautman, no dobra, ale ludzie w Niemczech, w Stanach to już niekoniecznie wiedzą, tak? To dziwaczny i dość duży błąd, biorąc pod uwagę, że jest to potencjalna inwazja na dużą skalę i wszyscy są na krawędzi. Agencja prasowa Bloomberg wystosowała już przeprosiny, a na głównej stronie portalu widnieje notatka. Przygotowujemy nagłówki dla wielu scenariuszy, a nagłówek Rosja najeżdża Ukrainę został nieumyślnie opublikowany około godziny 16 na naszej stronie internetowej. Głęboko żałujemy błędu, nagłówek został usunięty i badamy przyczynę. Oczywiście z tego badania przyczyny nic nie wyszło. No to może teraz portal Tysol, czyli tygodnik Solidarność. Bloomberg podał informację o ataku Rosji. Jest reakcja Kremla. Osoba, która to napisała, to osoba, która podpisała się tylko inicjatorami BB. Agencja Bloomberg informowała w piątek o ataku Rosji na Ukrainę. Rzecznik Kremla zareagował emocjonalnie, mimo usunięcia informacji i przeprosin. No ja się wcale nie dziwię, drodzy Państwo, bo z tego naprawdę mogła być wojna. W piątek agencja Bloomberg opublikowała... Boże, to jest tak napisane, masakra, kto to pisał? Zobaczcie, jak to jest napisane. W piątek agencja Bloomberg opublikowała w piątek na swojej stronie internetowej nagłówek Rosja najeżdża Ukrainę. Jak się jednak okazało, był to błąd edytorski. Przygotowujemy nagłówki dla wielu scenariuszy. Jeden z nich został nieumyślnie opublikowany, tłumaczy agencja. Agencja przeprosiła, bla, bla, bla. Błąd w publikacji agencji Bloomberg dotyczy rosyjskiej inwazji na Ukrainę i jasno pokazuje, jak niebezpieczne są napięcia wywołane przez Zachód, stwierdził Pieskow. A Pieskow to jest, zdaje się, że to jest rzecznik Kremla. Rzecznik Kremla mówił też o agresywnych wypowiedziach ze strony Zachodu. Jednak ta sytuacja pokazuje, jak niebezpieczne są takie napięcia, które zostały wywołane codziennymi agresywnymi wypowiedziami, które wciąż słyszymy z Waszyngtonu, europejskiej stolicy i Londynu. Ponieważ to właśnie te oświadczenia, rozmieszczenie wojsk w pobliżu naszych granic i codzienne dostawy broni na Ukrainę prowadzą do tych napięć. Tyle.
To jeszcze portal Do Rzeczy o tym pisze. Bloomberg podał, że Rosja zaatakowała Ukrainę. Reaguje Krym. Mhm. I drodzy Państwo, no właśnie, i teraz może sobie właśnie porozmawiajmy o tym, przepraszam, zawiesiłem się, o tej prowokacji, którą według Stanów Zjednoczonych szykuje Rosja. Pan Waldemar Stelmach, portal LMFFM24.pl, tytuł USA. Rosja szykuje prowokację, by uzasadnić inwazję na Ukrainę. I zobaczcie, jak to się wszystko klei. Wywiad USA zapewnia, że ma dowody na to, iż Rosja opracowała zatwierdzony na najwyższych szczeblach plan stworzenia pretekstu do inwazji na Ukrainę. Ogłosił to w czwartek rzecznik Pentagonu John Kirby. Rząd USA planuje upublicznić informację o rosyjskiej prowokacji obejmującej sfabrykowany i nagrany atak wojsk ukraińskich na Rosję lub rosyjskojęzycznych Ukraińców, co dałoby Moskwie pretekst do inwazji, poinformował w czwartek dziennik Washington Post i New York Times. W przeszłości byliśmy świadkami tego typu operacji ze strony Rosji, więc ważne, byśmy je dostrzegali i nagłaśniali, podkreślił niedługo później rzecznik Pentagonu. I też zobaczcie, jaka ciekawa rzecz. W czwartek taka informacja, a w piątek bach, taka jakby w drugą stronę prowokacyjka, nie? Plan zakłada stworzenie drastycznego, propagandowego nagrania, które zawierałoby sceny zainscenizowanych eksplozji, pokazywałoby zwłoki i aktorów grających żałobników, zaznaczył Kirby. Dodał, że aby film wydawał się bardziej wiarygodny, ma być w nim przedstawione użycie przez ukraińską armię uzbrojenia, w tym sprzęt zachodniej produkcji. Mam nadzieję, że nie te, no, nie gromy, tylko Boże, jak to się tam nazywa? Pioruny, które myśmy im tam wysłali. Prowokacja, usprawiedliwienie inwazji na Ukrainę. Wywiad USA uzyskał dowody na to, że Rosja opracowała zatwierdzony na najwyższych szczeblach plan stworzenia pretekstu do inwazji na Ukrainę, ale nie pokazała tych dowodów, tylko powiedziała, że pokaże. Poprzez upozorowanie ataku na rosyjskojęzyczną ludność, który zostałby przypisany siłom Ukrainy, napisał Washington Post, opierając się na źródłach w amerykańskiej administracji. Celem tej prowokacji miałaby być miałoby być chyba wywołanie oburzenia na ukraińskie władze i stworzenie pretekstu do inwazji, dodaje dziennik. Biorąc pod uwagę, jak szkalowano nas, jakie filmiki latały szkalujące nas, Polaków, że my rzekomo krzywdę robimy tak zwanym uchodźcom na granicy, to jest to całkiem możliwe. Najważniejsze ustalenia amerykańskiego wywiadu dotyczące tej prowokacji zostały odtajnione i przekazane w ostatnich dniach władzom w Kijowie oraz europejskim sojusznikom, informuje agencja AP. Zauważa jednocześnie, że Pentagon nie przedstawił żadnych szczegółowych informacji potwierdzających przygotowaną prowokację. Żadnych. Żadnych. Czyli równie dobrze oni mogą planować, że coś zrobią lub wiedzą, że tam, że coś się może dziać i na wszelki wypadek budują taką narrację, że jak to już się zdarzy, to to będzie fałszywy filmik rosyjski. O planach sfabrykowania ataków ukraińskiego wojska i wykorzystania ich do pretekstu do rosyjskiej inwazji na Ukrainę poinformował również w czwartek rzecznik Departamentu Stanu Ned Price. Jednak jeden z możliwych scenariuszy tych działań zakłada produkcję propagandowego wideo, dodał. Nagrania mają być dowodem przeciwko Ukraińcom. New York Times dodaje, że według jego ustaleń cała inscenizowana prowokacja ma być nagrana, a film zostanie wykorzystany do oskarżenia Ukrainy o ludobójstwo rosyjskojęzycznej ludności. Fala wywołanego przez nagranie oburzenia usprawiedliwi rosyjski atak albo prośbę przywódców separatystycznych republik na wschodzie Ukrainy o rosyjską interwencję, wyjaśnia gazeta. Kochani, pamiętacie spiskową teorię z niedzieli ostatniej? Coś się tak klei, nie? Planowane nagranie ma być rozbudowane, zawierać drastyczne sceny, w tym ciała ofiar eksplozji i zniszczone budynki, a także fałszywy ukraiński sprzęt wojskowy, w tym nabyte od Turcji drony oraz aktorów udających rosyjskojęzyczną ludność opłakującą zmarłych. W planowaną operację ściśle zaangażowany jest rosyjski wywiad, informuje New York Times na podstawie swoich źródeł. Uzupełnia, że urzędnicy, którzy rozmawiają z gazetą, nie ujawnili żadnych bezpośrednich dowodów związanych z planem prowokacji, ani w jaki sposób się o niej dowiedzieli, by nie narażać źródeł i metod działalności służb wywiadowczych. A może po prostu walą fake newsa. Najważniejsze ustalenia wywiadu USA zostały odtajnione, by mogły zostać zaprezentowane publicznie, pisze New York Times. Zaprezentowanie planu rosyjskiej prowokacji przez USA ma uniemożliwić wprowadzenie go w życie, a także przekonanie sojuszników o powadze rosyjskiego zagrożenia. A dzień później fake newsik, że ruskie zaatakowali.
Obie gazety zaznaczają, że odkryty przez amerykańskie służby plan prowokacji jest powiązany z szerszymi działaniami dezinformacyjnymi Kremla, a także z planami innych agresywnych posunięć wobec Ukrainy, jak chociażby ujawniony przez wywiad Wielkiej Brytanii zamiar zainstalowania w Kijowie. A to jest, drodzy Państwo, temat na oddzielny materiał. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, do zobaczenia, pa!